Uczniowie Jezusa w jakiś sposób są oburzeni, ponieważ przychodzą do niego dzieci, Jezus kładzie na nie ręce, modli się nad nimi, natomiast uczniowie jakoś się nie mogą z tym zgodzić. Jednym z wyjaśnień pewnie jest fakt, że dziecko w ówczesnej kulturze nie znaczyło prawie nic, nie miało praw, w jakiś sposób nie było szacunkiem traktowane w społeczeństwie o takiej strony prawnej. A Jezus właśnie mówi, że do takich należy królestwo niebieskie. Jezus chce pokazać, że właśnie ci może gdzieś zepchnięci na margines, którzy nie mają jakiegoś znaczenia w społeczeństwie, którzy w jakiś sposób może są marginalizowani, mogą do Niego przyjść, że nie ma człowieka, który byłby jakoś przez Niego niechciany. Ale on właśnie chce mieć szczególnie blisko swojego serca tych, którzy doświadczają jakiegoś odrzucenia, którzy przez innych nie są zauważani. Myślę, że w takiej postawie każdy i każda z nas możemy się odnaleźć, żeby odnaleźć sobie właśnie tą postawę dziecka Bożego, które zawsze do Boga, który jest naszym ojcem, może przyjść, a on zawsze chce nam błogosławić.